Dziś robimy pieczoną dynię, więc potrzebujemy dynię. Będziemy ją myć, czyli trzeba ją dokładnie umyć, odciąć, podzielić na kawałki i włożyć do naczynia żaroodpornego. Można spryskać ewentualnie jakąś oliwą i zapiekać jakieś trzydzieści czterdzieści minut, sto osiemdziesiąt stopni góra-dół lub do miękkości. Potem skórka się fajnie rozrywa i powstaje nam fajne puree. Odcinamy. Trzeba mieć ostry nóż. Ja mam duży, ale nie ostry. Ten kawałek trochę odetnę, bo tu ta skórka jest dziwna. I podzielę sobie zaraz na części. Dobra, tutaj tak to wygląda. Tu sobie to wycinam. Nie za dużo, ale tak trochę. I tak postępuję z każdym. Tu ta skórka zostaje i wycinam każde. No i to jest moja dynia, tak wygląda. Ostatnio jak robiłam, nie dawałam w ogóle żadnej, żadnego tutaj tłuszczu. Przykryłam to sobie po prostu drugą częścią tego naczynia i zapiekałam, aż było tak miękkie, że fajnie wchodziło tutaj w to. Można tu jeszcze dorzucić na przykład cebulę, paprykę, tylko proponuję trochę później, bo dynia jest jednak twardsza. No i jak to się fajnie upiecze, będzie miękkie, wystudzi się, to po prostu zblenduję to na gładką masę i pokażę, jak to wygląda. A teraz wędruję to jeszcze do piekarnika, góra dół sto osiemdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni do miękkości. I to jest mój przygotowany mus. Ja zrobiłam sobie takie gładki. To jest część dyni, ale też do drugiej części dodałam pieczoną cukinię i inne warzywa. Ja najczęściej potem to przechowuję w słoiku. Tutaj już mam resztkę tego mojego poprzedniego. W słoiku po prostu w lodówce w szklanym, ale można też sobie to zapasteryzować. I to jest tyle. Do tego tu można dodawać różne potem przyprawy. Ja akurat nie dodaję na początku do tego przypraw, tylko ewentualnie sobie na talerzu, czy na kanapce, czy już bezpośrednio w potrawie zmieniam smaki. I to tyle. Smacznego. Dajcie znać, jakie są Wasze przepisy na pieczoną dynię, czy dodajecie cebulkę do środka, czy nie, jakie jeszcze inne przyprawy, czy jakaś gałka muszkatołowa, imbir, cynamon, co do środka. Trzymajcie się. Smacznego.